Cześć, z tej strony Mateusz, dzisiaj opowiem Ci o serwerze Dell T czterysta czterdzieści. Jest to serwer w obudowie typu rack o wysokości pięć U, głębokości sześćdziesiąt dwa centymetry oraz szerokości dziewiętnaście cali. Wewnątrz serwera mamy możliwość zamontowania dwóch skalowalnych procesorów Intel Xeon generacji pierwszej, generacji drugiej oraz szesnaście modułów pamięci D D R cztery E C C. Maksymalna konfiguracja tego serwera to dwa procesory dwudziestoośmiordzeniowe pięćdziesięciosześciowątkowe oraz jeden terabajt pamięci RAM. Na serwerze maksymalnie możemy zainstalować Windows Server dwa tysiące dwadzieścia dwa oraz E S X i wersja osiem kropka zero. Prezentowana wersja obudowy jest w konfiguracji osiem razy trzy i pół cala, ale występuje także wersja szesnaście razy dwa i pół cala. Do obsługi dysków posłuży nam zintegrowany kontroler S sto czterdzieści, który znajduje się na płycie głównej, lub dodatkowy kontroler rajdowy w wersji P C I na przykład H trzysta trzydzieści, H siedemset trzydzieści P, H siedemset czterdzieści P. Na płycie głównej znajdziemy pięć slotów P C I na wysoki profil do montażu różnych kart rozszerzeń. W Dell T czterysta czterdzieści możemy zamontować dwa zasilacze hot swap o mocach czterysta dziewięćdziesiąt pięć watów, siedemset pięćdziesiąt watów lub tysiąc sto watów. Ten serwer idealnie sprawdzi się w średnich przedsiębiorstwach, oferując dużą wydajność dzięki dwóm skalowalnym procesorom, dużej ilości pamięci RAM oraz elastyczności w konfiguracji dysków. Na tylnej części obudowy znajdziemy sześć portów U S B, dwa porty LAN R J czterdzieści pięć oraz zintegrowany port do zdalnego zarządzania iDRAC dziewięć, występujący w wersji Express bez K V M lub Enterprise pełne zarządzanie poprzez upgrade licencji. Ten serwer najlepiej zamontować na dedykowanych szynach lub odpowiednich półkach w szafie montażowej o minimalnej głębokości wewnętrznej osiemdziesiąt centymetrów. Na naszej stronie w w w kropka blastnet kropka p l możesz w pełni skonfigurować taki serwer lub skorzystać z gotowych konfiguracji przygotowanych przez naszych ekspertów. Poniżej wrzucam link do konfiguratora oraz kod rabatowy do zakupu serwera. Na sprzęt udzielamy do trzydziestu sześciu miesięcy gwarancji. Jeśli filmik pomógł Ci w dokonaniu wyboru, zostaw lajka w górę oraz subskrybuj nasz kanał. Pozdrawiam, cześć!